Odmawiałem różnym grupom, które mnie zapraszały, aby jechać z nimi do Medjugorje właśnie tego wyjazdu, myśląc, że to jest tutaj zbyt dużo emocji, zbyt dużo uczuć i zbyt duża dawka tak zwanej pobożności ludowej, której się ciężko będzie mi też odnaleźć. Ostatecznie zgodziłem się 4 lata temu pojechać po raz pierwszy i jest to dla mnie jedno z mocniejszych doświadczeń w życiu kapłańskim. Po pierwszym doświadczeniu Medjugorje, a w sposób szczególny po doświadczeniu sakramentu pojednania, gdzie tutaj na placu spowiadałem po kilka godzin dziennie, zmieniłem mój punkt widzenia. Dzisiaj, jeżeli przyjdzie do mnie współbrat, mówiąc, że ma kryzys kapłaństwa, to poproszę znajomych, by wykupili mu bilet do Medjugorje, a jego samego poproszę, by tylko wziął stułę i usiadł przy kościele albo w konfesjonale i zaczął słuchać spowiedzi świętych. Zaczął w imię Pana Boga, Jezusa Miłosiernego, rozgrzeszać tych, których sam do Niego tutaj przyślę. Tutaj niebo, samo niebo szuka człowieka.
Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana arasingizwa.
Tutaj człowiek nie musi szukać nieba. Wiem, osobiście jestem też o tym przekonany, że Maryja tutaj dotyka ziemi, że dotyka też ludzi. Ważne jest to, co Pan Bóg dokonuje w sakramencie pojednania, że przyprowadza tutaj ludzi bardzo poranionych, którzy przez długie lata szukają pokoju serca, a znaleźć go nie mogą, bo szukają go poza Panem.
Abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
I są to czasami spowiedzi życia, gdzie Pan Bóg daje łaskę otwarcia serca i przychodzi z wielkim też namaszczeniem, z wielkim też pokojem.
Ndakuramutsa Mariya, wuje inema Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Przychodzi jakiś człowiek i mówi: księże, nie chciałem się spowiadać, nie myślałem o tym, ale coś mnie tutaj popchnęło, ktoś mnie tutaj też przyprowadził.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
A sada se otvorimo dolasku naše Majke Marije.
Otwórzmy się teraz na przyjście naszej Matki Maryi.
I zato kroz ove godine, zahvaljujući Bogu i Božjoj milosti koja nam dolazi po posebnim ukazanjima, mnogi su je doživjeli i doživljavaju ne kao neko daleko, apstraktno biće, nego kao majku koja je tako bliza i tako hoda s nama.
Przez wszystkie te lata dzięki Bogu i Jego łasce objawia się Matka Boża. Tak wielu ją spotkało i spotyka, nie jako daleką, abstrakcyjną istotę, lecz Matkę, która jest blisko i idzie z nami.
I są dni, że siedzimy tutaj z małymi przerwami po kilkanaście godzin.
Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden.
Wychodzimy z domu o godzinie 9 i wracamy do domu czasami z placu po godzinie 24.
Spowiadając innych, sami się nawracamy. Pan Bóg nam daje też wielką radość kapłaństwa. Mogę mówić o sobie. Wiem, że tutaj jest Pan Bóg żywy. Nie ten książkowy, wystudiowany, ale Pan, który dotyka. Manifestacja złego ducha, krzyki, czy też wycie prawie że złego ducha spowodowały zamieszanie pośród ludzi. Kiedy zaczynamy się modlić, to zły duch zaczyna reagować. Nienawidzi Maryi. Mówi o niej czasami Maryjka i bluźni, mówiąc to babsko, jak ono mnie dręczy, jak ja jej bardzo też nienawidzę, czemu ją przyzywacie? Ona tutaj jest obecna, ona tutaj też przychodzi. To on się wścieka, że z nami i w naszym imieniu modli się i w naszym imieniu również walczy ta, której on nie może też pokonać, czyli nasza Matka Maryja. Niejednokrotnie w sakramencie pojednania Pan również przychodzi z doświadczeniem spoczynku w Duchu Świętym. Wiele razy się też już mi osobiście zdarzyło to doświadczenie, że Pan przychodzi z namaszczeniem Ducha Świętego nawet jeszcze przed rozgrzeszeniem. Że kapłan wyciąga dłoń, by w imię Trójcy Świętej rozgrzeszyć, a Pan taką osobę wprowadza w spoczynek. Głęboko wierzę w Boży spoczynek. I widzimy później również, modląc się dalej, kontynuując modlitwę uwielbienia, jak Duch Święty przychodzi również z darem łez, z darem uzdrowienia, z darem też nowego życia, jak również Boży Duch, Duch Święty walczy również niejednokrotnie ze złem, które do tej pory raniło tego człowieka. Jak Duch Święty powala chorą osobę, a podnosi uzdrowioną z nowym doświadczeniem, niejednokrotnie z doświadczeniem również daru łez.
Oče naš koji jesi na nebesima, sveć se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male.
Kako i mi opraštamo i ne uvedi nas u pokusu, već izbavi nas od zloga. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Santa
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte.
Gloria al Padre, al Figlio
e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.